Witam Was pięknie, kochani, i serdecznie 2 marca, kochani, na karcie dnia. Dzisiejsze karty dnia zrobimy sobie nieco inaczej, to znaczy mam takie wrażenie, że po prostu gdzieś tam może troszeczkę udoskonalimy albo dolepszymy sobie te karty dnia. I moi kochani, startujemy od barana. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi z tym ulepszaniem, czy też tutaj jakby polepszaniem tego wszystkiego. Zaraz przy baranie już tutaj osoby, które są spod tego znaku, będą mogły sobie zobaczyć, o co kaman, a reszta później. Więc moi kochani, startujemy. Przy okazji gorąco, gorąco pozdrawiam Magiczną Chatę. Mówię tutaj o swojej grupie, po to, żeby tutaj po prostu jesteście przecudowną grupą, która naprawdę jest, nie wiem, daje mi przeolbrzymią moc do pracy, do działania, do wszystkiego, więc kochani, tutaj duża buzia dla Was. I tutaj dla Was oczywiście już bez karty dnia mówię, kochani, będzie fajnie. <laughs> Jedziemy, słuchajcie, baranek, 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 baranek. I startujemy od barana, tak jak powiedziałam. Baranki dzisiaj. Kochani, królowa kielichów, więc karta, powiedziałabym, sentymentu, przesuńmy sobie świeczkę, bo tu kurna przeszkadza. Królowa kielichów, kochani, a więc dzień kierujący nas głosem serducha. Będziecie po prostu dzisiaj emocjonalni, będziecie dzisiaj serdeczni, będziecie kierować się tym głosem tego serca, czyli gdzieś tam wszystko będzie podyktowane właśnie emocjami u was, tak? Ale słuchajcie, pozytywnymi. Tutaj nie chodzi o to, że będziecie ryczeć, płakać, cudować, bo oczywiście emocje również mogą takie być, tylko bardziej takie właśnie, takie rozanielone, rozcieszone, kurde, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, tak? W związku z powyższym, kochani, dzisiejszy dzień w takim tonie, co niektórzy mogą bardzo mocno tęsknić za tą miłością, od razu to dodam, ale kochani, może nie będzie aż takiej tragedii, tak? Bo tutaj to mogą być tylko takie, wiecie, takie wzruszenia serducha za czymś, tak? Za kimś, za czymś, więc tego typu historie. Możecie też wyznawać komuś tą miłość, kochani. Może też tak być, że ktoś wyzna ją wam. Możecie się też wzruszać bardzo mocno. I kochani, dla was tutaj dokładam karciochę, taką, nie wiem, taką kartę na dzisiaj, taką wyroczni, podpowiedzi troszkę, nie wiem jak tę kartę nazwać, która brzmi: priorytety, kochani. I priorytety mówią nam o takiej sytuacji. Uświadom sobie, co jest dla ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. Czyli tutaj w tym momencie, jeżeli byśmy mogli mówić o kwestiach, o kwestiach czego? O kwestiach, powiedzmy, że ktoś od nas coś chce, ale załóżmy coś tam, coś tam, no to my musimy być asertywni, czyli powinniśmy potrafić powiedzieć czasami nie, bo mamy inne priorytety, kochani. Więc uświadamiajmy sobie dzisiaj, drogie barany, co jest dla Was najważniejsze, tak? Czyli dzisiaj ustawiamy sobie priorytety.
Dobrze, jedźmy teraz z byczkiem. Zobaczymy byka. I to jest <laughs> bardzo dobra karta, przynajmniej też patrząc tutaj na mnie, tak, bo mam nadzieję, że tutaj, słuchajcie, ten dzisiejszy dzień będzie na fali takiej, jakiej był wczoraj, czyli po prostu wręcz biegania po prostu, słuchajcie, w chmurach, bo tak to po prostu wyglądało, było bardzo mega energetycznie. Byczki. Wiecie co? Dobra, nie wiem, czy będziemy dzisiaj biegać w chmurach, drogie byki, bo poszła karta 10 mieczy. A to jest karta mówiąca tak naprawdę, słuchajcie, o takim totalnym dobiciu. Możecie się czuć strasznie przytłoczeni czymś, dobici wręcz, po prostu fizycznie przewróceni na ziemię i nie mający siły wstać z jakiegoś powodu. I to jest taka negatywny wydźwięk tej karty, bo on faktycznie o tym mówi. To jest taka deprecha total, tak? Gdzie po prostu, kurczę, ktoś mówi, ja pierdzielę, mogłoby być cudownie, fajnie, ale kurde nie, kurde, bo musi coś się wydarzyć, bo musi się coś stać. I w tym momencie po prostu myśli, które wy macie, bo to są, kochani, miecze, a miecze to myśli, to nie jest nic innego, to nie są jakieś sytuacje, w których po prostu, nie wiem, ktoś coś, to są po prostu myśli, które was tak dobiją, że możecie po prostu fizycznie, nie wiem, położyć się i powiedzieć, pierdziele, nie wstaję. Ale kochani, ta karta również ma wydźwięk nieco inny, taki bardziej pozytywny, bo czasami ta karta bardzo często może mówić o sytuacji, w której my po prostu zwyczajnie musimy coś zakończyć definitywnie. I być może ta karta to właśnie chce pokazać, że definitywnie odchodzą od nas stany takie, w których my ciągle musieliśmy się martwić albo być czymś przytłoczeni. I słuchajcie, ja tutaj oponuję bardzo mocno, żeby to o to tutaj chodziło, tak? Dobrze, no to w takim układzie zobaczmy jeszcze kartę dopowiadającą dla byków. Zaufanie, kochani. I karta, która mówi nam, zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serca. Więc cóż, moi drodzy, jeśli faktycznie macie zaufać swoim własnym decyzjom i iść za głosem serca, to w tym momencie po prostu zwyczajnie kończymy jakieś zamartwianie się. Czujecie przyspieszone bicie serca, czujecie coś, co w pewien sposób pcha was emocjonalnie do czegoś, to nie blokujcie się. Słuchajcie, miłość, tak, ona musi być podyktowana serduchem, nie może być podyktowana racjonalizmem, tak, bo tutaj w tej sytuacji no, to jest takie płytkie, to jest takie słabe, tak jakbyście się, kurczę, nie wiem, no tam stykali z jakąś bryłą lodu. W związku z powyższym idziemy dzisiaj za głosem serca, drogie byki, i ufamy własnym decyzjom i kończymy taki stan, w którym tutaj pokazało nam się to na karcie. Jedziemy z bliźniętami. Bliźniaki, bliźniaki.
O Boże, bliźniak dzisiaj będzie wojował, kochani. To jest taka karta troszeczkę mówiąca o walce, ale takiej dosyć konkret. Względnie może to być taki smak porażki, którą dzisiaj gdzieś możecie zaliczyć. Taka zemsta, porażka, może ktoś przyjść, wpieprzyć wam nóż w plecy, przysłowiowy oczywiście nóż i gdzieś tam po prostu fizycznie możecie odczuwać taką sytuację, w której po prostu mówicie, kurde stary, ej, chwila, moment, tak? To nie tak miało być. Co ty mi zrobiłeś, czy co ty mi zrobiłaś? Generalnie właśnie ta piątka mieczy to jest właśnie ten taki klimat porażki, takiej sytuacji, w której kurde, nie spodziewałam się, że to tak będzie, nie spodziewałem się, że ona czy on tak wobec mnie postąpi. Więc jakiś taki, kurczę, słuchajcie, zawód może was dzisiaj spotkać w jakiejś sprawie. Względnie, tak jak powiedziałam na początku, wy będziecie dzisiaj wojowali w jakimś temacie. I też tym samym, kochani, przez te wojowanie możecie po prostu znaleźć się w takim punkcie, powiedziałabym, no dosyć słabym, tak? Dosyć słabym, bo słuchajcie, wojowanie wojowaniem, ale to jest takie, słuchajcie, ja wam dam, ja wam pokażę. Ludzie się odsuną, ale wy nie do końca będziecie dobrze potem postrzegani, także miejcie to też na uwadze. I karta dla was, dla bliźniąt. Prawda. Może to się będzie wiązało, słuchajcie, z czymś takim. Mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. Więc moi kochani, jeśli tutaj będzie chodziło o jakieś prawdy, nieprawdy, cudawianki, to słuchajcie, może faktycznie bądźcie uczciwi. Nie róbcie czegoś takiego komuś, że wy przyjdziecie i kogoś bardzo mocno zranicie. Bądźcie po prostu w pewien sposób uczciwi wobec siebie i wobec drugich ludzi. Może tutaj głównie właśnie ta piątka mieczy tego się, słuchajcie, tyczy. Nie wiem. No to teraz jedziemy z rakiem. Co też raki? Na dzisiaj. Pff, ja pierdzielę. Słuchajcie, ale to są już trzy pod rząd bardzo negatywne karty z tarota, więc słuchajcie, już lwy i tak dalej powinni mieć lepsze. <laughs> Wieża. Słuchajcie, coś dzisiaj gruchnie, niespodziewanie i po prostu drastycznie. Ale słuchajcie, to jest taka sytuacja, w której to coś i tak już wisiało na włosku, to coś już i tak miało się zburzyć i zniszczyć, tak? Bo wieża to po prostu jest taka sytuacja, w której, jakby to powiedzieć, jest to taka sytuacja, w której po prostu zwyczajnie to już miało pierdyknąć, tak? Innymi słowy. <laughs> I to po prostu poleciało. Więc spodziewamy się dzisiaj, słuchajcie, czegoś, co zawali się. To może być zawalenie planów, zawalenie jakichś tam, nie wiem, rzeczy, które ewentualnie chcieliście dzisiaj dokonać, zrobić i to po prostu leci. O kurde, no nie udało się, tak? Posypało się coś, moje plany się posypały, nie wiem, moje jakieś tam założenia się posypały. Może też tak być, że co niektórzy z Was wyjdą z zaścianków własnych, kochani, i to Wy sami stwierdzicie dosyć, ja nie będę więźniem siebie samego.
Słuchajcie, karta dopowiadająca to osiągnięcia i ona mówi: goń za swymi marzeniami, bądź zaskoczony, dokąd cię zaprowadzą. Czyli jeżeli mamy jakieś plany, słuchajcie, no to pędzimy za nimi, tak? Jakby w pewien sposób nie wyhamowywujemy tego, tylko po prostu idziemy z czymś do przodu. No to co teraz? To teraz lew. Lew, lew, lew. A lew, kochani, na to wszystko 4 miecze. No to lew położy się po prostu i powie dzisiaj pierdykam, nie robię kompletnie nic, nie chce mi się, dziękuję bardzo za współpracę, tak? Innymi słowy, dlatego że 4 miecze to jest taka karta po prostu zastoju. Dzisiaj mam urlop, dzisiaj nic nie robię, dzisiaj odpoczywam, dzisiaj nie domagam, co niektórzy mogą być poprzeziębiani i po prostu fizycznie nie mający siły w tym momencie na cokolwiek, tak? I jednym słowem położą się i będą sobie leżeć. Więc taka karta, słuchajcie, zastoju, względnie odpoczynku, względnie potrzeby tego odpoczynku, bądź też jakiegoś urlopu zwyczajnie, bądź też jakiejś choroby, tak? Ja nie mówię, że jakiejś kolosalnie dużej, chociaż aczkolwiek może tak się zdarzyć, że co niektóre lwy po prostu zwyczajnie gdzieś tam się położą się po łóżkach i będą leżeć, ale krótko mówiąc, zastój w jakichś sprawach, potrzeba odpoczynku albo leniuchowania, słuchajcie, to też jest dobre sformułowanie. I dla lwów dzisiaj natura, kochani. Odpręż się na łonie natury. No to macie się właśnie odprężyć, pierdyknąć sobie urlopik, kochani. Pozwól, by jej piękno karmiło twoją duszę. Bardzo fajnie karty współgrają, akurat w waszym przypadku, dlatego że faktycznie to jest karta odpoczynku, tak, żeby się położyć, odpocząć. No i tutaj właśnie ta karta również do tego zachęca. Pozwól sobie na ten odpoczynek, tak? Ale na łonie, kochani, natury. No i jedziemy teraz z panną. I tutaj przy okazji bardzo gorąco pozdrawiam Ewę Sałęgę. Kochana, witam Cię bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Zaraz Ci coś fajnego chyba wyciągnę. I wszystkim pannom przy okazji. No i cóż, <laughs> no i czemu mnie to nie dziwi? Kochana, wiadomości. Wszystkie panny oczywiście wiadomości, rycerz monetowy, który ma Wam coś dzisiaj dostarczyć, przynieść i tak dalej, i tak dalej. To może być wszystko, kochani. To mogą być wiadomości od ludzi, to mogą być maile, to mogą być listy, to mogą być kurierzy z paczkami, cokolwiek. Ten rycerz ma Wam coś po prostu dostarczyć, albo po prostu Wasz dzisiejszy dzień będzie oponował w to, że po prostu zwyczajnie będziecie dzisiaj, że tak powiem, wysyłać sobie wiadomości w te i nazad, kochani, czyli taki dzień podyktowany po prostu odbiorem i wysyłką różnych rzeczy. A karta dopowiadająca to wskazówki. No i moje kochane panny, Proś o rady. Bóg wyjdzie naprzeciw każdej twojej prośbie. No więc moje kochane panny, jeśli macie jakieś wątpliwości, potrzebujecie jakichś porad, tak, czy tego typu historii, no to moi drodzy, że tak powiem, uderzajcie jak w dym do ludzi, pytajcie o te porady, idźcie, radźcie się, bo czasami faktycznie człowiek ma mętlik w głowie i na przykład nie wie, co ma zrobić. No to wówczas co? No to idę do kumpeli, do kumpla i powiem sobie: stary czy stara, no weź mi powiedz, co ty byś zrobiła na moim miejscu. I wówczas te rady zbieramy do kupy, tak? I jakby w pewien sposób możemy sobie tutaj na podstawie tych rad oczywiście wyklarować jakąś sytuację. Więc tutaj dzisiaj panny po prostu zwyczajnie, być może w tym rycerzu monet to jesteście wy, którzy idą do kogoś z jakąś wiadomością, poprosić o wskazówki, poprosić o jakieś porady. No dobrze, no to w takim układzie waga. Poproszę o kartę dla wag. A waga, kochani, dzisiaj księżyc. No to cóż, powiedziałabym jakieś niejasności, jakieś zacienienia umysłu, tak? Bardzo często to jest. To są jakieś lęki, to są jakieś strachy, to są jakieś manipulacje. Być może ktoś będzie próbował to właśnie tak zrobić. Jakieś rzeczy, których nie wiemy, jak zrobić. Być może dzisiaj ten wasz umysł nie będzie pracował na najwyższych obrotach i zwyczajnie waga nie będzie wiedziała, jak ma coś zrobić, jak ma coś poczynić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, bo generalnie, no słuchajcie, karta Księżyca bardzo często właśnie o tym mówi, że możemy po prostu nie wiedzieć, mieć po prostu taki wiecie, takie zacienienie umysłu. Boże, ja nie wiem, nie mam pojęcia, kurczę, jak ja mam z tym ruszyć, co ja mam z tym zrobić. Ale karta Księżyca to są również tęsknoty, kochani, i być może wy dzisiaj będziecie również za kimś albo za czymś bardzo mocno tęsknić. Karta dopowiadająca. Wiara. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego. Nie znając. Tutaj my nie wiemy, bo jest ciemno, tak? Pff, coś tam. Trala. Więc moi kochani, musimy wierzyć w to, że nawet jeżeli jest coś niejasne, nieklarowne, my nie mamy pewności, co będzie, czego nie będzie, boimy się czegoś, nie wiem, widzimy wszystko w czarnych kolorach, nazwę to też tak, to ta karta mówi, bądź pełen wiary. Bądź pełen wiary, tak? Bo wiara umacnia cię i w tym momencie wierzysz, możesz zaufać temu, że na pewno wszystko potoczy się zgodnie z twoją myślą. Przy okazji pozdrowienia tutaj dla Przemka. I jedziemy ze Skorpionem i tutaj pozdrawiam Konrada z kolei. I cóż my mamy? No, w przypadku Skorpionów mamy, kochani, księżniczkę Pentakli, innymi słowy jest to giermek monetowy.
I też tym samym, kochani, ten giermek monetowy to jest wiedza, to są informacje, to jest dostarczanie jakiejś puli wiedzy, którą wy dzisiaj musicie pochłonąć albo czegoś się dowiedzieć, tak? Bo to są tego typu historie. I moi kochani, ta wiedza dzisiaj do Was przychodzi, te informacje do Was przychodzą, względnie to Wy te informacje dajecie komuś. Nie wiem, spotykacie się gdzieś z kimś, przekazujecie, słuchaj, to będzie tak, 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 tak i tak, a on dobra, dobra, będzie taki srak. Więc generalnie dzisiaj obracamy się wiedzą, co niektórzy mogą być na szkoleniach, mogą się szkolić właśnie, mogą zdobywać jakąś wiedzę, mogą się uczyć, mogą chodzić do szkół, bo oczywiście jesteśmy tutaj w różnych położeniach życiowych, więc ta wiedza do Was przychodzi, te informacje dzisiaj zbieracie o kimś, o czymś, w jakimś temacie. I karta dopowiadająca, kochani, błogosławieństwo, które mówi nam: bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Oczywiście, że tak. Musimy, że tak powiem, te serducho, słuchajcie, zawsze ładować pozytywem, bo jak będziemy się radować, uśmiechać i tak dalej, i tak dalej, to więcej nam się będzie chciało i więcej będziemy, że tak powiem, pozytywnie żyć. No to teraz strzelec. Strzelców nie znam, więc nie pozdrawiam nikogo. <laughs> Słuchajcie, as mieczy. Coś się dzisiaj to znaczy tak, są dwa aspekty asa mieczy, kochane strzelce. As mieczy tnie. As mieczy po prostu zwyczajnie odcina to, co już dla strzelca jest niewygodne, to, co w pewien sposób nie daje mu fajności życia. Względnie as mieczy może nam pokazywać, słuchajcie, to, że co niektóre strzelce będą dzisiaj wpadały na jakieś genialne pomysły. Na tej zasadzie mam plan, mam pomysł, po prostu coś Wam może dzisiaj strzelić do głowy i będziecie za tym pomysłem i planem podążać. Ale co niektóre z Was mogą odcinać przy okazji to, co już nie służy, to, co już jest niewygodne. A karta dopowiadająca na dzień dzisiejszy to przyjemność. <clears throat> Zrób coś tylko dla zabawy. Przyjemność to jeden z życiodajnych składników. Czyli moi kochani, jeżeli jesteście zarobione po łokcie, bo są, no mogą takie sytuacje być, to dajcie sobie też troszeczkę luzu w tym wszystkim, kochani. Sprawdźcie sobie jakąś drobną przyjemność w dniu dzisiejszym. <clears throat> Dobra. No to teraz koziołki. A koziołki, kochani, dzisiaj się odsuwają od życia, krótko mówiąc, i jednym słowem, słuchajcie, mają na wszystko wyjebkę. To znaczy, nie mają ochoty na towarzystwo, chcą dzisiaj troszeczkę świętego spokoju, może potrzebują coś przemyśleć i odsuwają się od ludzi. Może też taka sytuacja być, że nie tyle, że się odsuwają, bo chcą, tylko się czują samotne, po prostu zwyczajnie. Pustelnik, kurczę, czuje się po prostu bez towarzystwa z boku, czuje się samotny, samotna.
I zwyczajnie po prostu taki stan osiągam, tak? Samotności. Może też taka sytuacja być. Ale kochani, to jest tylko na dzisiaj. Być może co niektóre z Was zwyczajnie właśnie potrzebują takiego, nie mam dzisiaj ochoty na rozmowy, na zabawy, na nie wiadomo co. Potrzebuję coś przemyśleć i zwyczajnie odsuwam się właśnie w tym celu. Karta dopowiadająca na dzisiaj dla Was to majestat, tak się nazywa. I tak, bądź świadomy swojej wartości. Świat potrzebuje Twej błyskotliwości i wdzięku. Czyli macie być świadomi tego, że jeżeli nawet czujecie się samotni, to jesteście ważni dla wielu osób, moi kochani. Ważni. I chciałabym, żebyście sobie to uświadomili, bo bardzo często jest tak, że możecie w tej samotności odczuwać, że jesteście niepotrzebni nikomu, kochani. To jest nieprawda. Potrzebni jesteście zawsze, chociażby samemu sobie, ale też na pewno ludziom, którzy gdzieś was otaczają i którzy z całą pewnością bez was nie potrafiliby żyć. No i teraz z całego serca pozdrawiam gorąco <laughs> Madzię Glinkę, która wczoraj po prostu karta dnia jej się tak sprawdziła, że mega teraz poprosiła mnie o jakąś fajną kartę, teraz Madzia i wodniki wszystkie przy okazji. No dobra, zobaczymy, co się da zrobić. Magda, Glinka i wodniki. Super. Madzia, dzisiaj będzie dobrze. I wodniki wszystkie przy okazji. Kochani, szóstka monetowa, karta równowagi. Po prostu emocjonalnej, psychicznej równowagi w dawaniu i braniu. Dzisiaj po prostu jest mega czas. To, po co przyjdziecie, otrzymacie. Tak, jednym słowem, może taka sytuacja być, że poszliście do kogoś albo pójdziecie po jakąś pomoc, czy w ogóle po cokolwiek. No i jednym słowem, kochani, dostaniecie to, czego chcecie, tak? <laughs> Tak to chcę powiedzieć. Bo szóstka monet właśnie taka jest. Przychodzę do ciebie, ty Magda, słuchaj, a zrobiłabyś mi kawę? Spoko, nie ma problemu, zrobię ci. Dostajecie to, co chcecie. Jest równowaga, tak? W dawaniu i braniu. Po prostu wyrównują się poziomy. Zawsze jest coś takiego, że nie czujecie się wykorzystywane, czy też w drugą stronę w jakiś tam pewien sposób nadmiernie wykorzystujące kogoś. Więc moi drodzy, bardzo, bardzo dobra karta wyrównania przede wszystkim również emocji i wszystkiego wokół. I zobaczmy kartę dopowiadającą. Odpoczynek. No i cóż, odpocznij i zrelaksuj się. Przestań czuć się winny i uczyń własne potrzeby sprawą priorytetową. I to jest bardzo dobry akurat przesył akurat dla wodników i w przypadku właśnie Madzi, dlatego że bardzo często ludzie mają to do siebie, że właśnie czują się winni za wszystko, tak? I zresztą ja takich osób znam więcej. Nie czujmy tej winy, tak? Nie obwiniajmy się wiecznie w kółko Macieju. Macie też własne potrzeby. Jeżeli zrobiliście coś, bo czuliście się szczęśliwi, to cieszcie się tym, a nie, kurczę, będziecie się obwiniać za to, że byliście szczęśliwi. Na przykład. A znam takich przykłady osób bardzo, bardzo, bardzo wielu. Więc moi kochani, dzisiaj sobie odpoczywamy, relaksujemy się, cieszymy się jednym słowem życiem. Równowaga następuje w dniu dzisiejszym u wodników. A co u ryb?
A ryby, moi kochani, a dwójka buław będą się zastanawiać, co zrobić. Dwie buławy to są rozdroża, to jest wybór dwóch dróg. Mamy jedno, mamy drugie. Którą ścieżką mam podążyć, którą ścieżką mam pójść, jaką, nie wiem, kawę, wypić kawę czy herbatę, bo to mogą być naprawdę prozaiczne rzeczy, kochani, nie jakieś takie globalne bardzo mocno, ale zwyczajnie możecie dzisiaj podejmować jakieś decyzje. A karta dopowiadająca to jest odkrywanie i wsłuchaj się w swoje życie. Właściwa ścieżka ukaże się sama. No nie, słuchajcie, ja po prostu padnę. Właściwa ścieżka ukaże się sama. No i też tym samym, moi kochani, cóż, ja zostawiam Was, że tak powiem, z Waszymi kartami. Tu mówię o ścieżkach, tu się pokazują ścieżki. Więc, moi kochani, jak się wsłucha rybka w siebie, to będzie wiedziała, którą drogą ma podążyć. W ten sposób to powiem. A Was wszystkich, kochani, bardzo gorąco pozdrawiam. Życzę Wam przecudownych i smacznych kawusiek z samego rana. Buziaki.